No, ale zablokował jeden drugiego. Brawo, bramka.
Dobra bramka.
100 zł od każdej drużyny, na razie od jednej drużyny dostałem te pieniążki, nie, to później tam ustalimy, później tutaj z kolegą Dawidem myślę, że znajdziemy tam czas, pojedziemy, przekażemy, nie, ten, wrzucimy to na pewno tam jakąś fotkę pamiątkową na patriotyczną, Naterki, żebyście widzieli, że te pieniądze do niego trafiły i w ogóle, nie. Wszystkim serdecznie z tego tytułu dziękujemy, że tutaj przybyli, że chcecie wesprzeć chłopaka, nie.
Chcę przedstawić wam na naszego gościa, to jest major Ireneusz Hurynowicz. Członek
Szósta Wileńska Brygada Armii Krajowej. Jeszcze ten walczący z bronią w ręku. Cieszę się, że was widzę. To młodzież w zasadzie nie wiem, czy to młodzieżówka, <laughs> czy starsi, czy do lat 20. W każdym razie dobra jest integracja. I w sporcie, i wszyscy jesteśmy chyba tej samej myśli. Jesteśmy narodowcami. Wszyscy mogą być, Rosjanie mogą być narodowcami, Niemcy mogą być narodowcami, tylko nam Polakom zabraniają. Ale to nie wolno. Róbcie swoje. Róbcie swoje, nie nadużywać, po prostu grzecznie, ale stanowczo wszystko robić. I cieszę się, że te właśnie takie spotkanie sportowe to jest oprócz tego, że między sobą współpracujecie, to jeszcze teraz ta organizacja sportowa, rywalizacja bardzo ważna jest. I myślę, że jak kiedyś, nie daj Boże, taka konieczność wynikła, że będziecie musieli walczyć, wiem, że pójdziecie tak, jak każdy z nas wszedł. Nikt nas nie zmuszał do tego. Was też nikt nie będzie zmuszał. Pójdziecie walczyć, ale trzeba o ojczyznę trzeba walczyć.
piłkarza.
Każdy z Was otrzyma dyplom i uścisk ręki od naszego gościa. Dyplomy z wizerunkiem bohaterki dzisiejszego turnieju, Danuty Siedzikówny, za udział. Są dla wszystkich.
Najlepszym zawodnikiem, piłkarzem został Damian Fidurski.
Pięknie wyglądasz i proszę. Podobny.
Mamy.
Stań po środku.
Gratuluję.
Najlepszym bramkarzem został Przemek Siwicki.
No popatrz. Wręczam ci, a rzeczywiście ile puściłeś goli? Bo nie wiem tego. Ale staraj się nie puścić.
Czwarte miejsce zajęła drużyna Lok Szczytno.
Brawo!
Czwarte miejsce zajął Olsztynek.
Brawo!
I to grają bez butów.
Brawo, Dawid!
Tak.
Ale nieważne, które miejsce, ważne, że jesteście, że gracie.
Trzecie miejsce zdobyła drużyna Uderzenie.
Bo Wręczyć. Proszę, trzymaj. I pamiętaj, masz wygrywać. Zawsze. Ty też masz wygrywać.
Drugie miejsce Orzeł Biesal.
Ty też będziesz wygrywać. Wasza drużyna też będzie wygrywać. Niech on dumnie stoi u was.
Pierwsze miejsce ku zaskoczeniu wszystkich zdobywają Naterki.
No.
A nasze Naterki, piękna okolica, gdyby nie Warszawa, byłaby stolica.
Moglibyście nie wygrać, ale dobrze wygrywać. Miejscowo trzymajcie się.
Jak to? Ojra, arira, ojra.
I dumnie
Marta, rób zdjęcie.
Darira, ojra.
Tym samym Puchar Przychodni zostaje na następny rok w Naterkach.
życzę, całej drużynie życzę.
Za rok mam nadzieję, że znowu zrobimy turniej, tylko z większą pompą. No i zobaczymy wtedy, do kogo Puchar Przychodni trafi.
A to przechodni
To jest Puchar Przychodni.
I zostaję w Naterkach.
I zostaje w Naterkach.
Za rok jedzie do nas.
po raz który drugi, no to jeszcze raz wygracie.
Zostaję zawsze.
Ale bardzo dobrze, bardzo dobrze to jest integracja taka. Widać, że każdy chętnie to robi.
Dobrze, dziękuję wszystkim.
Pięknie dziękujemy.
Zapraszamy, czy tam piwo, czy kiełbaska, śmiało częstujcie
Dziękujemy.
Czas najwyższy.
się.
Ognisko, kiełbaskę.
Ale to też te emblematy tutaj to też bardzo ważne.
W Naterkach odbył się turniej charytatywny o Puchar Przychodni Danuty Sędzikownej. To już drugi turniej z kolei. Mamy nadzieję, że ta impreza teraz już będzie się odbywać co roku. Impreza miała cel charytatywny, bo w tym roku zbieraliśmy na kolegę, któremu amputowano nogę. Udział wzięło 5 drużyn. <clears throat> Drużyna, która wygrała, to Patriotyczne Naterki.
Także puchar zostaje ten u nas na przyszły rok, czyli my za rok też tą imprezę będziemy organizowali. Już serdecznie Państwa zapraszam na przyszły rok na turniej charytatywny pewnie też.
Jako uczestnik dziękuję bardzo za wspaniałą imprezę.
Dziękujemy serdecznie, zapraszam.
Gratuluję.